Dobra, mamy już Zetora z powrotem. Trzeba go przetestować. Patrzcie, jakie mam szczęście. Stanąłem na sklep kupić sobie coś do jedzenia. Wywala płyn. Nie mogę zlokalizować którędy. dwadzieścia jeden beczek mam do wywiezienia. Mam nadzieję, że się uda. No witam. Jestem już z pierwszą beczką. Mamy godzinę za dziesięć piętnasta. I co? Lejemy. Proszę. Zgasł na środku pola z pełną beczką po fermentu i nie chcę kurwa zapalić. Chyba nie muszę wam przedstawiać, jaką mam opinię o Zetorze. Ja pierdzielę. I cały czas kapie. Teraz już się uspokoiło, kapie płyn pomału. Raz mi zgasł na ulicy, jak jechałem z pustą beczką. No popompowałem trochę pompką i jakoś z trudem zapalił. Paliwa jest pełen kocioł. Dzwoniłem do serwisanta. W poniedziałek wraca na serwis. Takie mam szczęście. Siemanko, dzisiaj cały dzień będę lał po ferment. Jest trzynasta dziesięć, dopiero wracam do domu. Dojadę, podpinam beczkę i ogień do rana. Lecę z pierwszą beczką. Panowie, ja nie będę przeklinał, ale kurwa stoję. Oj, przekląłem. Stoję na środku ulicy z beczką pełną pofermentu, za-, się zaświecił stop i nie odpala. Teraz to nie jest już, że zapowietrzony, tylko wyskoczyły jakieś dwa błędy. Dzwoniłem po serwisantów, żeby jak najszybciej tutaj po mnie przyjechali, bo utopię ten ciągnik, zaraz wstawię. Ale ja zrobię inaczej. Ja go postawię koło dealera z napisem szrot i oddajcie pieniądze złodzieje i niech stoi u nich pod bramą. I niech się martwią. Zamknę na kluczyk, skręcę koła, tak żeby na lawetę go nawet nie wsadzili, pozaciągam ręczne hamulce. Bo to jest, to jest jakieś nieporozumienie. Trzy czwarte czasu na serwisie spędzi, a mam go już ponad półtorej roku. Słuchajcie, jak widzicie, stoję, ale w innym miejscu. Odpalił po piętnastu minutach. Pojechałem, miałem akurat kilometr do pola, rozlałem to beczka. Pole mam tam czterysta metrów. Wyjechałem tylko z pustą beczką i znowu zgasł, znowu te same błędy. Ledwo dojechałem do domu, na pół obrotach jakoś, jakoś się doczołgałem.